Od stycznia specjaliści z Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu prowadzą nadzór archeologiczny nad inwestycją związaną z modernizacją zabytkowego piętnastowiecznego kościoła świętego Wojciecha przy Placu Klasztornym. Mimo ograniczonej ze względu na prace budowlane dostępności, archeolodzy dokonali tu kilku interesujących odkryć.
Od strony południowej udało nam się zadokumentować pozostałości po wirydarzu, najprawdopodobniej po wirydarzu klasztornym. W czasie już prac na samych murach podczas odbijania tynków zostało ujawnione wejście ostrołukowe, które może świadczyć o tym, że pochodzi z okresu średniowiecza, ale jak to powiedziała współpracująca z nami pani Teresa, historyk architektury z Politechniki Śląskiej, nie wszystko, co jest ostrołukowe, jest gotyckie. Udało nam się zabezpieczyć, zaobserwować też fragmenty malowideł, które by były najstarszym świadectwem malowideł w Bytomiu, w budynkach sakralnych, jak dotychczas, ponieważ zachowało się kilka jakichś takich właśnie kresek i plam wypełniających kolorowych, które kiedyś tworzyły spójne malowidło. Przy drzwiach udało się właśnie koleżance podczas nadzoru archeologicznego zabezpieczyć pozostałości najprawdopodobniej najstarszego progu kamiennego prowadzącego do budowli kościelnej, do budowy sakralnej.
A w okolicach wspomnianego progu ujawniono także ludzkie szczątki. Po takim odkryciu prowadzony nadzór zmienił charakter na badania archeologiczne.
Przedmiotem badań są przede wszystkim pochówki, które udało nam się tutaj namierzyć. Głównie są to osobniki młode, zarówno kobiety, jak i mężczyźni, ciężko to określić, ale raczej, raczej młodociane osobniki. Te osoby były składane, w, złożone do grobów, tak nam się wydaje, w dość krótkim czasie, ponieważ one są w bliskiej odległości jeden od drugiego. Nie wiemy jeszcze, jak te pochówki, które teraz udało nam się namierzyć, być może one były w całunach i są związane z wcześniejszą fazą tutaj użytkowania tego cmentarza, natomiast te wyższe pochówki były głównie w trumnach, no i to, to właśnie te groby dziecięce właśnie były w pochówkach trumiennych.
Na miejscu pracował także antropolog fizyczny, który miał określić płeć i wiek pochowanych osób. Teraz zadaniem bytomskich archeologów będzie dokładne wyeksplorowanie wszystkich znalezionych pochówków, a także zbadanie miejsca, w którym zostały one złożone. Po zakończeniu modernizacji zabytku, przy wsparciu zaprzyjaźnionych instytutów badawczych, Muzeum Górnośląskie w Bytomiu planuje także badania georadarowe, które pomogą uzyskać zarys prawdopodobnej podkowy odkrytego wirydarza.